A ja mam trombabomba. No będę
Mhm. Widzisz, co tu się dzieje, mordo?
Bam, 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 hop, bam, podbródek prostujesz. Dobra? Bam, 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 hop, bam, bam, bam. O właśnie, jak to masz? No to jest kurde git, tak? No bo idzie łapa, no co zwykle idzie pierwsze? No sierp, ale prosty sierp, tuba, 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 no to wiesz, bierzesz to i tu łapiesz i tu, albo nie wiem, tu łapiesz, schodzisz, ale raczej masz wysoko, no ktoś bije tubę, no to zasłaniasz głowę, tak?
Tuba idzie pierwsza. Na ulicy tuba idzie.
Tutaj, żeby być szczelnie, co nie? No powiem ci, że wszystko zależy, na low kicki świetnie wchodzą, wiesz, świetnie wchodzą.
Low kicki?
Na fronty?
Ja to myślę na ulicy to najlepiej.
Takie coś?
Wiesz, no.
Ale no przecież to ktoś się tak, wiesz, ale ktoś się tak, wiesz, no.
To jest ulubiony patent moje. No ale zobacz, idzie najpierw tu, tu się zasłania.
No tak, no tak.
Ty wiesz, nie? Ale wiesz, idzie tu, a tu nagle wiesz.
No tak, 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 no tak. No tak samo jak ja robię to z fronta, co nie?
No. Tak.
Tak, tak, że front, a później zawijasz tu z góry na dół.
No.
Dobra, teraz ja, bam, bam, bam. On bije tu, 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 na czoło, takie miałem kurde guzy, ale on połamany, znaczy nie połamane, ale takie spuchnięte ręce. No i tam kilka fajnych rzeczy wyszło, ale już ja nie pamiętam, jak to się stało, że on miał koszulkę na głowie, a ja go tam, wiesz, tubowałem, co nie?
<laughs> Rekord na bokserze pobiłem w niedzielę.
Nie pamiętam. No. Tak?
No bo byłem na randce.
O, bułę, bam, tak, bu.
Ale taką bułę bułę.
No puszczasz taką, wiesz, takiego sierpa typowego.
Chama takiego.
<laughs> Takiego chama uliczniaka, tam przygotuję cię na tą ustawkę właśnie. Bam, tu, bu, o. Tak, okej, trzymamy tam, bam, bam, bu, bu, bu. O właśnie, no. Pa, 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 bu, pa, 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 o, pa, raz, hop, raz, raz, o. Tak, już aktywnie jeszcze. Bam, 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 hopa, bam, bam, zejście. No, no, no.
Fajne to jest z tymi.
Kartami? No, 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 tylko rozluźniam.
Albo, nie wiem.
Zostałem wysłany przez Gawkę do zegarmistrza, żeby mu naprawił zegarek.
Albo jakieś kurwa śrubokręty za zeta.
Jest ze mną Adrian Torpedo.
Ej. Albo człowieku zapinka do roweru za zeta.
My jesteśmy na misji.
Ale ogólnie
Prowadzi nas instynkt, ale wieje.
jest to trochę oszukane, kurwa.
Co jest oszukane?
W tym sklepie.
Dobra, zegarmistrz.
Bo jest, mordo, jest tytuł, znaczy tytuł, kurwa, nazwa.
Zegarmistrz dobry ziom, bo zapiął, zrobił to za free. Teraz mam dwa zegarki.
<laughs> O kurwa, to są dwa zegarki.
To są dwa zegarki. Jak jest Adi?
To jest jeden zegarek.
O, tutaj Gawka będzie szukał swojej żony w chińskim markecie.
A tu też są dobre rzeczy, człowieku.
<laughs> Zaraz ubijemy.
Serio. Serio, wbijemy tu zaraz.
Man, vlog z chińskiego marketu. Ty, ja myślę, ty nie mam vloga na jutro, pójdę do barbera, coś się stanie na bank.
Kiedy ostatnio tu byłeś?
Ojeju, jeszcze w 2020 jakoś.
No właśnie, no to zobaczysz, co się odpierdala.
Z moją byłą kupowaliśmy pistolet na kulki, z którego w poprzednim odcinku strzelał bzyku.
Zobaczysz, co się odpierdala tutaj.
Chciałbyś taką wędkę?
<laughs> Mocne rzeczy tu są.
Dodali ostatnio.
Czekaj, a śniło mi się chyba łowienie ryb dzisiaj.
Mordo, ja byliśmy z piątku na sobotę, no nie? Co ten deszcz się taki rozpadał. Stoimy z 15 minut, zaczęło już tak trochę mocniej padać. I mówię, dobra, 15 minut i powinno przestać. Staliśmy kurwa z godzinę. Zmokłem tak jak skurwysyn. Wróciłem na chatę, całe gacie miałem mokre. Dobra, jakie tasaki. Za 19. Young Guns.
Ja myślę, że tutaj psychotrop by się odnalazł.
No kurwa wszystko to jest.
Chcesz zabawkę jakąś?
Właśnie sobie wybieram. Mini darcik?
Do barbera?
O kurwa, ty. W sumie? Ile to kosztuje? Dobra.
25 zł? Mogę się dorzucić. <laughs> Ale to mogłoby być za mocne.
Zrzutka.pl.
Bo klienci by dostali.
Snowboardzik.
Fajne rzeczy, fajne.
No.
O, tu do akwarium.
No właśnie patrzę, mówię.
A no tak, no bo przecież ty jesteś doktorem Dolittle.
Ty. Z jednej strony wędki, z drugiej roślinki.
No, jesteś w raju chyba.
Ten Chińczyk to jest to. Patrz, jakie piękne drzewo.
Ja mam dwa zegarki. Kawce. Zakosiłem takiemu jednemu grubasowi. Zegarek. O. Nie tobie. Poetycka sprawiedliwość. Dawno nie było muzyki, więc dzisiaj polecę wam płytkę. Też jedną z takich według mnie ponadczasowych klasyków. Też, którą katowałem w gimnazjum. Nothing Was the Same Drake'a. To jest trzeci studyjny album jego i taki pierwszy, gdzie jakby wszedłem w słuchanie Drake'a. Powiem wam, to jest trochę album dla wrażliwych królów. Bardzo fajne takie, sporo takich samplowanych brzmień, specyficzne dla Drake'a bity, specyficzne flow Drake'a, na którym też dosyć mocno się wzorowałem, ostatnio szczególnie. Dużo o miłości, o serduszku i dużo takich emocji, ale takich naprawdę nie jest to jakiś taki miękki love songowy album, bardziej bym powiedział uczuciowy. Mega wam polecam Nothing Was the Same Drake'a, sprawdźcie. To jest też jeden z albumów, na których się wychowałem i który wykreował moją stylówkę. Warto znać. Jasiu, jak to jest być influencerem?
No kurna, stresujący zawód, wiesz.
To jest zawód, kurwa?
Trochę stalkerów mam, propozycje, jakieś federacje się odzywają, MMA.
I z kim pierwsza walka?
No Super Mario, ale za takie pieniądze ja nie będę walczył. Minimum, żeby 5 cyfr się pojawiło na liczniku i wtedy mogę walczyć. Ale wiesz,
Dobra, ale jakiś taki mocniejszy przeciwnik. Na przykład wyszedłbyś do klatki z Alberto?
myślę, że tak, na miękko.
Ale w MMA.
Ali by wyszedł do walki z Alberto.
Nie jestem Adi.
<laughs>
Predator.
Predator to jest moja ksywa, stary. U mechanika mam taką ksywę Predator.
Cześć, siema. Ty, to jest ten braciak Wiktorii. To jest małolat, który ogólnie wali kurna marihuanę cały czas. On ma 15 lat.
Asem? Możesz nagrać, rzucić do YouTube.
Ale wrzuciłem już, reklama jest.
Już rzuciliśmy.
A,
Już jest.
Zaraz ci pokażę.
Jest.
ty jesteś youtuber czy ty?
Ja.
No ja też jestem influencer.
A? On też.
Ja też jestem youtuberem.
A i co robi? Jaki kanał macie?
Chudy dredd.
Chudy dredd.
Co?
Chudy dredd.
Chudy Dredd?
Przez 2D.
No. A ja mam trombabomba. No bez naprawdę. <laughs> Frizoluszek? Nie, naprawdę, mamy ten. Na TikToku nagrywam.
O, albo loczki dzisiaj.
A, na TikToku.
Wchodźcie na mój TikTok.
Loczki chcę.
Kurwa gawka. <laughs> Ty, takiego TikToka założyć. Kurwa gawka.
Nie zakładaj TikToka, stary.
Nie mam TikToka.
My mieliśmy kiedyś założyć kanał na YouTube Rozżarzenie na piździe.
O, poczekaj, poczekaj.
Co?
Ej, poczekaj, dla wszystkich kobiet, które to oglądają. Mój Tinderek jakby co.
Ale i tak muszą cię wylosować, stary.
A, to poczekaj.
No to...
Instagrama podaj.
Tak, właśnie taki plan.
Tylko że nas nie oglądają kobiety. <laughs>
Odpowiem każdej. Albo prawie każdej.
Nie, najpierw się o rocznik pytaj.
No.
To jest teraz...
Dawaj, ostrzyżesz mnie?
Ofrygasz go normalnie? Jasiu?
No, frygam go teraz.
Ofrygasz go?
Robimy metamorfozę.
Dobra, to chodź.
Shit.
No, bo już jest 55.
To idziemy na fryganie. Jaki plan na fryzurkę? Na łyso?
Nie, robimy tu odzwierciedlenie Adriana, czyli delikatne, troszkę Nie kaczy proceder.
Tu krótko, <laughs> tu długo. Kaczy proceder?
Trochę to będzie klasyczne, ale też trochę nowoczesne, bo Adi łączy różne style, jest osobą nietuzinkową, miesza wszystko i to będzie cały miks, wszystko pomieszane. Nagraj może tak, zrobimy taką metamorfozę, zobacz.
Lubię mieszać.
Poczekaj, o. Takie obkręcimy go i potem wiesz.
No.
A i taki magiczny pył?
Widzimy się za godzinkę.
Ale to przecież było... To już będzie ta przemiana w tym obkręceniu chyba, czy nie?
A, no tak.
<laughs>
Delikatnie. O, zobacz. O, widzisz?
Mhm.
Widzisz, co tu się dzieje, mordo? Patrz. Widzisz?
Mhm, mhm. Nieźle, nieźle, no, nieźle.
Mało ich się, no. I patrz, i tu.
Nieźle, nieźle.
O, ciupeńka, o. I zobacz.
Mhm.
I patrz.
Mhm.
Cześć. Ładnie.
O. To chyba nie z obiadu. <laughs>
Środa z rana, no nie za bardzo coś tam ma, ewentualnie na 12 w środę, ewentualnie czwartek z rana jeszcze. Może być 6, 6, 6 i 604 i
Patrz, jakieś ciemne sprawki załatwia.
Kaczuchy.
A ty masz tam jakieś nuty, kurwa? Patrz, on ma nuty tutaj ten otwiera.